Głogowskie Muzeum Archeologiczno-Historyczne wzbogaciło się o cenne eksponaty kresowe, które placówce przekazało Stowarzyszenie Przyjaciół Muzeum i Historii Miasta Głogowa. Przedmioty zostały zakupione przez członków stowarzyszenia oraz sponsorów i uczestników tegorocznego Głogowskiego Przeglądu Kultury Polskiej Kresy. Eksponaty zakupiono od Zbigniewa Chrzanowskiego, dyrektora Teatru Ludowego we Lwowie. Są to cenne pamiątki pochodzące z jego prywatnych zbiorów.
No mamy tutaj przede wszystkim dwie pozycje książkowe. Dla mnie takim najciekawszą pozycją jest ten pamiętnik, przewodnik pod nazwą Anglia i Szkocja, przypomnienie z podróży, a autorem jest Krystyn Lach Szymara. 1820-1824 to była podróż, którą on odbył, tu wszystko ujął.
Drugą pozycją książkową jest rękopis z 1818 roku.
Napoleon sam przez siebie odmalowany na wyspie Elbie. Też myślę, że to są dwie takie pozycje, które moim zdaniem, być może historycy inaczej to ocenią, są takie najbardziej ciekawe. Oczywiście mamy plakat patriotyczny z XIX wieku, obraz Adama Mickiewicza, tu mam nawet autora, Luderitz Gustav Karl Friedrich, 1803-1884, to są lata życia tego artysty.
Oprócz tego zakupiono obraz przedstawiający nieznanego profesora, którego namalował Józef Pieniążek.
Dla mnie to są ogromnie cenne rzeczy, bo w tej chwili trudno jest znaleźć eksponaty, które przywędrowały na teren Głogowa z zewnątrz, razem z wypędzonymi ze wschodu Polakami, czy też ludźmi, którzy przybyli tutaj z Wielkiej Polski, czy z centralnej Polski, aby zasiedlić wyludnione ziemie zachodnie. My musimy pokazywać tą przeszłość, którą ze sobą przynieśliśmy.
Może ktoś z Państwa ma w domu jeszcze pamiątki właśnie z tamtych czasów, z tamtego okresu, przywiózł ze sobą, może są niepotrzebne, może gdzieś na strychu zajmują czas, może gdzieś w piwnicy. Dlatego w imieniu stowarzyszenia bardzo chciałbym Państwa prosić, jeżeli byłyby takie pamiątki, moglibyście Państwo przynajmniej nam zasygnalizować, że są, a już przekazać do muzeum na ręce pana dyrektora. Uważam, że byłby to bardzo fajny początek tego naszego cyklu, o którym dyrektor mówił, zbiory kresowiaków.